Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Troszeczkę mnie nie było, albo byłem na kwarantannie, później byłem trochę zarobiony, no i tak zeszło, ale już jestem. I dzisiaj będzie odcinek z kimś, kogo lubicie, a więc idę do Seby, przetestujemy sobie jakiegoś kebaba. Także jak się takie odcineczki podobają, zostawcie łapeczkę w górę, a będzie takich więcej. Zobaczymy, czy Seba podczas tej przerwy coś schudł, że idę do niego. I no, ja już jestem u Sebastiana, witam Cię, Sebastianie. Co tam słychać?
No, w porządku.
Schudłeś coś?
Nie.
Nic? To znowu jesz fast foody?
No, czasami je.
Czy rzadko?
Rzadko, a rzadko jestem. Rzadko je po prostu.
Dzisiaj będziemy coś testować?
No. Kebaba.
O, ja też właśnie mam smaka na kebaba, to sobie zamówimy. Dużego czy małego?
No, średniego.
Średniego? Dobra, no to wybierzemy jakiegoś i zapraszamy za chwilę. Dobra, moi drodzy, kebaby już zamówione. Zamówiliśmy sobie z Mangal King Kebab. Jest to kebab z ulicy Sienkiewicza. I Seba sobie wziął tortillę z wołowiną XL 200 gram za 16 zł. Ja sobie wziąłem bułkę z mięsem mieszanym XL też 200 gram za 15 zł. No i czas dostawy tutaj pisze, że 45 minut, także sobie poczekamy. No i zobaczymy, czy będzie to dobre, godne polecenia. Także zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, nasze zamówienie po około 20 minutach. Także bardzo szybko zostało dostarczone w takiej fajnej torebeczce. No i dobra, rozpakuj. Tak, mój jest w bułce, twój jest w tortilli.
Nie, nie.
Mój był w bułce.
A. No.
O.
O.
O, jaka wielka tortilla.
Co to jeszcze jest? Sos jeszcze jest.
Sos.
Czosnkowy.
Jest.
O, tu świetnie.
Serwetki.
Serwetki. Nie ma.
A drugiego sosu nie ma? Przecież dwa zamawialiśmy.
Nie wiem, jeden jest.
Ale taki sosik mamy.
Weźmiemy jakieś te serwetki.
No, weź talerzyk. Będziemy testować. O, na stole elegancko, nie na łóżku.
O, jaka wielka buła.
O.
O kurde, jaka wielka buła. No zobacz.
Matko, to wiele.
Ja pierdzielę.
Tak.
Weź jakiś widelec przynieś jeszcze. Ten sos będziemy sobie brać.
Chwileczka jest. Będę.
No kurde, jeszcze śniadania nawet nie jadłem, to głodny jestem.
Ale masz bułę.
Ale masz wielką.
No.
Dobra.
A nie no, bo czasu w ogóle nie ma? No.
Nie wiem. Ugryź to zobaczysz, czy tam jest coś sosu. A tak fajnie się trzyma, taka sztywna ta tortilla, nie?
No.
O. Nie jest chyba sos.
Trochę jest to. To może.
O kurde. Nałożę sobie aż tutaj tego kebaba. Ostry jest w ogóle?
Nie, taki, no tak sobie, średnio.
Ale wielki, nie?
No.
Kurde, za 16 zł jaki wielki.
No.
Dobra. Ja sobie nałożę. O kurde, ja go nie wezmę. O, jaki on jest ciężki w ogóle. Masz jakiś widelec?
Dobra, no, tak.
Bo ja nie dam rady go zjeść. Zobaczcie, ile tu jest mięsa w ogóle. O kuźwa. Wielki kebab.
No.
Dobra. Spróbujemy tym widelcem. Dobra, spróbuję chociaż tego mięsa. Ciepła baraninka.
Dobrze.
Mało surówki, dużo mięsa, tak jak lubię właśnie. Dobre. Kurde, zarąbisty. Tak dużo mięsa nawalili. Zobaczymy, czy świeże te surówki. Świeże pomidorki, surówki.
Mhm.
A jak ten sos? Dobry?
Dobrze.
Sprawdzimy ten sosik. No, sosik jest taki troszeczkę wodnisty, ale dobry. Czuć ten czosnek. Kurde. Powiem wam, zobaczcie, ile tu jest mięsa w ogóle. <clears throat> A tu?
Trochę jest.
Trochę mniej, ale i tak jest dobrze.
No.
To będzie wysoka ocena chyba.
No.
Takim na pewno się najem. Seba też się naje takim, nie?
Mhm.
Wysoka ocena tutaj będzie tego kebaba, nie?
No.
Składniki świeże. Tej tortilla nie opada, nie wylewa się nic z niej. Taka sztywna, fajna.
No. No.
Bułka też nie jest jakaś przesączona. Dużo składników. Przede wszystkim dużo tego mięsa. Także ode mnie ocena to będzie chyba 9 dam nawet. A ty? Jaką dajesz?
Ósemka.
8?
No.
Czyli ogólna ocena 8,5. Także kebab z Mangal Kebab polecamy. Ocena 8,5. Napiszcie w komentarzach, czy jedliście tam tego kebaba, czy wam smakował. I jaki chcielibyście, żebyśmy przetestowali następnym razem. Także trzymajcie się. Hej, hej.